Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiaj zastanowimy się, jakie badanie w diagnostyce zawrotów głowy jest najważniejsze, jakiego badania nie można pominąć, chcąc dobrze zbadać pacjenta z zawrotami głowy. Wyobrażam sobie, że gdybym zrobił sondę uliczną i zapytał przypadkowe osoby na ulicy, jakie badanie jest najważniejsze w diagnostyce zawrotów głowy, to mógłbym spodziewać się różnych odpowiedzi. Ktoś powiedziałby, że to badanie rezonansu magnetycznego, ktoś inny, że tomografia komputerowa, badanie VNG, badanie VHIT, badanie w kierunku otolitów, badanie kręgosłupa szyjnego, badanie neurologiczne, czy też inne wyszukane badania. Nie jestem pewien, czy ktokolwiek wpadłby od razu na właściwą odpowiedź. Badanie, które jest najważniejsze w diagnostyce zawrotów głowy, od którego zawsze zaczynamy badać każdego pacjenta z zawrotami głowy. W dodatku badanie, które jest tanie, nie wymaga użycia żadnego sprzętu czy aparatury medycznej, może być przeprowadzone w każdych warunkach, nawet w gabinecie, gdzie jest tylko biurko i krzesełko, ani też nie jest w jakikolwiek sposób uciążliwe czy bolesne dla pacjenta, to wywiad. W języku medycznym to słowo oznacza po prostu rozmowę, nie taką zwykłą rozmowę jak przy ciastku i kawie, tylko taką specjalną rozmowę, w której musimy określić dolegliwości pacjenta, historię i ewolucję tych dolegliwości w czasie, ich siłę, natężenie, rodzaj i charakter objawów, częstotliwość, czas trwania, dotychczasowe badania i rozpoznania, dotychczasowe leczenie i wiele jeszcze innych istotnych informacji. Mówię tutaj musimy, bo dobrze jest, gdy pacjent angażuje się odpowiednio w tą rozmowę i aktywnie w niej uczestniczy. Chodzi o to, że samo pojęcie zawrotu głowy jest przez pacjentów bardzo różnie postrzegane i interpretowane. To znaczy, że jeśli pacjent mówi, że ma zawroty głowy, to może to oznaczać całe szerokie spektrum objawów od klasycznych wirowych zawrotów głowy, które są charakterystyczne na przykład dla łagodnych, napadowych, położeniowych zawrotów głowy, czyli problemu z otolitami lub zapalenia neuronu przedsionkowego. Również w przebiegu migreny przedsionkowej tego typu zawroty głowy mogą się zdarzyć. Poprzez uczucie zaburzeń równowagi, chwiejności, bujania czy kołysania w głowie, niepewności w nogach, które mogą mieć związek na przykład z potrójnym PD, obustronną westibulopatią czy zwyrodnieniem narządu przedsionkowego związanym z wiekiem, a także niespecyficznych dolegliwości takich jak uczucie stanu jak przed omdleniem, uczucie ciężkości w głowie, uczucia zamieszania w głowie, mroczków przed oczami, zaburzeń widzenia czy też bólu głowy. Bo i taki objaw jest często wrzucony przez pacjentów do dużego worka objawów pod nazwą zawroty głowy. Trzeba więc w rozmowie z pacjentem ustalić, jaka jest charakterystyka jego objawów, co pacjent rozumie pod pojęciem zawrotów głowy, co wstępnie może naprowadzić lekarza na właściwy trop diagnostyczny. Pod uwagę bierzemy wiele szczegółów, nie tylko samą naturę objawów, ale to na przykład jak często się pojawia, jak długo trwa pojedynczy atak, a może w ogóle nie ma ataków, tylko są to ciągłe, uporczywe, nieustające zawroty głowy lub zaburzenia równowagi.
Po dobrze zebranym wywiadzie mamy obraz choroby i często wstępną, na razie w głowie, koncepcję dotyczącą diagnozy, którą możemy dalej rozwijać, wykonując dodatkowe badania kierunkowe czy zlecając dodatkowe konsultacje. Jeśli działamy inaczej, to znaczy jeśli najpierw zlecimy listę badań bez uprzedniego zebrania wywiadu, to można pominąć wiele ważnych informacji i w rezultacie nic nie wiedzieć o pacjencie, zwłaszcza kiedy badania dodatkowe wychodzą prawidłowo. Tak jest na przykład z łagodnymi napadowymi położeniowymi zawrotami głowy. Badania dodatkowe w tym schorzeniu, na przykład badanie VNG lub VHIT, najczęściej wychodzą zupełnie prawidłowo, a wystarczyłoby wypytać pacjenta, na czym polegają jego dolegliwości i zrobić własnoręcznie dwa proste testy na leżance, żeby zorientować się w sytuacji. Podsumowując, badania dodatkowe w otoneurologii powinny być tylko uzupełnieniem wywiadu, którego wartość jest nie do przecenienia. Na podstawie tylko samych badań dodatkowych, bez uprzedniego wywiadu, możemy nadal nic nie wiedzieć o pacjencie. No i tak samo w drugą stronę, określając dobrze dolegliwości, czyli zbierając ukierunkowany wywiad, możemy mieć dosyć dobrze wyklarowany obraz choroby pacjenta, a potem dobrze dobrane badania dodatkowe i uzupełniające mogą pomóc postawić właściwą diagnozę. Poza tym wywiad pomoże nam ustalić, jak objawy pacjenta kształtowały się w przeszłości, a nie tylko w danej chwili, co może być istotnym elementem, żeby poukładać obraz choroby pacjenta w jedną całość. Ponieważ w danym teraźniejszym momencie pacjent może nie mieć wszystkich charakterystycznych objawów danego schorzenia, ale być może występowały one wcześniej. I tak oto płynnie przechodzimy do drugiego ważnego badania w zawrotach głowy lub może narzędzia w diagnostyce zawrotów głowy, tak zwanej obserwacji. Co to znaczy obserwacja? Chodzi o to, że wiele z przyczyn zawrotów głowy nie da się określić od razu, ponieważ w danym momencie badania pacjenta objawy mogą być niecharakterystyczne lub niepełne, zwłaszcza jeśli objawy pacjenta powstają de novo po raz pierwszy, nie ma on żadnej medycznej przeszłości i są one niespecyficzne, niepełne lub trudne do określenia. To z czasem w trakcie obserwacji pacjenta wiele objawów może się ujawnić i wtedy będzie można powiązać wszystko w jedną całość. Przykładem jest choroba Meniera. W początkowej fazie choroby niedosłuch w jednym uchu może być przejściowy lub może go w ogóle nie być. Dopiero z czasem, po wielu atakach, może dojść do trwałego pogorszenia słuchu w jednym uchu. Ale widząc pacjenta z chorobą Meniera tylko raz, w początkowej fazie można jej nie rozpoznać, ponieważ nie rozwinęły się jeszcze wszystkie charakterystyczne objawy, które rozwiną się prawdopodobnie później wraz z czasem trwania choroby. No i właśnie, jeśli pacjent pozostanie w obserwacji, to znaczy będzie zgłaszał się na zalecone wizyty kontrolne, to lekarz będzie miał szansę zaobserwować, jakie kolejne pojawiające się objawy i powiązać wszystko w jedną całość, czyli postawić rozpoznanie, mówiąc prościej.
Dobrze, jeśli pacjent jest obserwowany przez tego samego lekarza, ponieważ ma on wtedy szansę zdobyć bardziej kompleksową wiedzę o danym pacjencie. W życiu obserwuje się natomiast różne sytuacje, na przykład przyjeżdża pacjent z przewlekłymi zawrotami głowy i pytam go na przykład, czy był pan, pani konsultowany, konsultowana przez neurologa. No tak, 3 razy słyszę w odpowiedzi. Myślę sobie, no super, pacjent został dokładnie przebadany neurologicznie i proszę, żeby pacjent pokazał mi tę konsultację. No i okazuje się, że owszem, pacjent ma 3 konsultacje, ale u 3 różnych neurologów. Jakie to ma implikacje? No takie, że każdy z tych neurologów widział pacjenta po raz pierwszy i ostatni. Dla każdego z nich był to pacjent nowy, czyli zupełnie biała karta. Musiał go zbadać od początku, zlecić jakieś badania, założyć jakąś koncepcję diagnostyczno-terapeutyczną, po czym pacjent znikał z horyzontu i tak oto cała ciągłość procesu diagnostyczno-terapeutycznego zostaje przerwana. Po czym pacjent zgłasza się do kolejnego lekarza, który zaczyna wszystko od początku. Czego zabrakło? Ciągłości obserwacji. Obserwacja objawów pacjenta w czasie jest więc potężnym narzędziem diagnostycznym nie tylko w przebiegu diagnostyki zawrotów głowy, ale w ogóle jakichkolwiek objawów chorobowych. Pozwala sprawdzić, na jakie leki pacjent reaguje dobrze, a po jakich czuje się źle w związku na przykład z działaniami niepożądanymi. Pozwala dobierać właściwe badania dodatkowe i konsultacje, pozwala obserwować objawy, ich ewolucję w perspektywie czasowej, co ułatwia diagnostykę różnicową, czyli wykluczenie kolejnych możliwych przyczyn dolegliwości. Podsumowując, dwa niezwykle ważne narzędzia diagnostyczne w zawrotach głowy to wywiad i obserwacja. Dlatego jeśli jadą Państwo na swoją pierwszą konsultację do laryngologa lub neurologa z powodu zawrotów głowy, to proszę spodziewać się szczegółowych pytań w zakresie swoich dolegliwości w celu określenia obrazu choroby. Prawdopodobnie będą też zlecone badania dodatkowe i wizyta kontrolna. Proszę też nie zapomnieć zabrać wszystkich badań, które były wykonane wcześniej, a które mogą mieć związek z zawrotami głowy. A jeśli Państwo nie są pewni, czy dane badanie będzie miało związek z zawrotami głowy, to proszę po prostu zabrać wszystko. Mam nadzieję, że trochę naświetliłem ten temat. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.